Witajcie w dzisiejszym odcinku, w którym zajmiemy się trochę śrubami w zwolnicach. W zwolnicach u 30, rzecz jasna, bo notorycznie się odkręcają. Kupiłem klej do gwintów, kupiłem nowe śruby, część i spróbuję tu podmienić niektóre. Niektóre, bo to nie takie hop siup. Fabrycznie były zakładane M12, czyli po mojemu na klucz 19, ale tu już było coś przewiercane, przegwintowywane i też jest na klucz 22, czyli M14 już poszła. Czyli coś tam się zadziało złego i trzeba było dać większą śrubę. Niefabryczną. Tylko żeby klej coś poradził, to by pasowało to odtłuścić. A to nie taka prosta sprawa. Tu trzeba elektrodę. Elektroda łatwiej się poddaje. Myślę, że nawet kilka śrub, bo szczególnie te od dołu się odkręcają. To jak ten klej je złapie, to będzie trzymać. No, po jednej będę przekręcał. Nie ma co żałować. Końcówka najważniejsza. Bo to jest niezdatne, już prawie mi koło odpadło. Śruby oczywiście są wzmacniane. I 8, i 8. O, ciężko idzie. Czego to tak? Powinno być oczkowym, ale na szybkości jest robota, to nie ma czasu. Musi być zastosowana podkładka sprężynująca. To też ma znaczenie. Tak jest w katalogu, żeby była sprężynująca, a nie zwykła. Albo co gorsza nakrętka. Najlepiej jest na bieżąco sprawdzać dokręcenie tych śrub. Wtedy nie ma problemów. Ale ogólnie jak już gniazda są wyrobione z zwolnicy, to to klejenie też nic nie da, bo w ogóle nic nie da. Trzeba monitorować ten stan. I tak to jest na tej wsi.
Leję po całości. Gdzie jest ten 22 oczkowy? No nie cała zwolnica jest przerobiona na M14, widzę ta lewa. Tylko dół poszedł na M14, reszta jest fabryczna. M12 na klucz 19. Zobaczymy, może coś to da. Sama podkładka sprężynująca już sporo daje. Zamiast nakrętki. Ale Jarek, jak tu ładnie tu wszystko wyczyściłeś, umyłeś. No właśnie o tym miał być odcinek niestety, że mi się myjka spaliła po 5 latach. Doczekała dobrych czasów, nowego hydroforu, odpowiedniego ciśnienia i powiedziała: dziękuję, Jarek. Już sobie poradzisz teraz beze mnie. Trochę z mojej winy, bo i bez filterka jeździła i coś, ale pompa nie padła, tylko silnik się spalił. Niestety nie nagrało się to, bo nie nagrywałem, jak ten silnik zaczął zdychać. Okazało się, że przed klejeniem warto sprawdzić, czy w ogóle nowa śruba się chce wkręcić. Bo tu miałem taki przypadek, że musiałem starą z powrotem wkręcić. Najczęściej te u dołu się odkręcają, no ale cóż, jak jest taka podkładka, no to nie ma prawa trzymać. Musi być sprężynująca. Nie wiem, czy wspominałem już, czy nie, że mam nową myjkę. To przetestujemy. Tylko jeszcze dajcie mi wkręcić chociaż kilka tych śrub. Już można oszaleć z tym, jak one często się odkręcają. Już jak jedna będzie trzymać, to reszta nie puści. Najpierw wkręcam, potem sprawdzam, nie na odwrót. Jak się kleje mocno zaciągnie, to będzie dobrze. Jak tam, szykujecie się na majówkę powoli? Ja myślę gdzieś WS-ką pojechać. Tylko w miarę na taką odległość, żeby nie było problemu, jakby się zepsuła. Tu Jarek koło domu chyba. Nie no, gdzieś tam dalej, ale jeszcze nie wiem gdzie. Może by jakiś prom linowy obejrzeć, przepłynąć się, co wy na to myślicie? By nie było za daleko i nie było za blisko. Tu mam taki stoliczek z trójkąta zrobiony. No myjka zaraz będzie, jeszcze chwila. 22. Tam udar nie podejdzie. Trzeba tak się bawić. Ale na pewno będzie lepiej jak było, nie? Jak już zrobić, to zrobić, nie?
Ten baniak z powietrzem to mógłbym się go pozbyć, ale wisi to wisi. No tu się go odkręca, a uciąć go w ciort. Całkiem niechby wypadł i wcale tu jest niepotrzebny. On nigdy nie będzie potrzebny. Ale zmniejszę wartość wtedy 30, to może niech będzie jeszcze. Tu trzeba grubo polać, bo tam już się nie wejdzie. O jest, znowu z powrotem trzeba wejść, bo podkładka. Daj podkładkę. A jaka to? I zobaczymy, to dopiero będzie efekt, jak się coś podepnie. Czy się odkręca, czy się nie odkręca, jak się podepnie jakąś maszynę typu o, rotacyjna by była najlepsza. Bo ona tak szarpie ciągnik od lewej do prawej. Chociaż rozsiewacz do nawozów też nie jest najgorszy. Stawimy wodę, bo dawno nic nie piliśmy na odcinku. Zrobimy sobie kawusie. No. A ja wskoczę tu ostatnią śrubę jeszcze zrobię. Ta, która jest bez podkładki. No tak. Dłuższa od 22? Pewnie. Normalnie jakbym nie kręcił, to bym może tego nie robił, ale przed wami muszę dać dobry przykład. Że się robi po fachowemu, nie? O, przeszło. No i dobra. O, konkret szklana, nie? Umek. Bo trzeba pamiętać, że te, co są ramiona, kurde, do nich dokręcone, tam do tego wariactwa, to są trochę dłuższe od tych zwykłych, kurde, co nie są. Taka jest różnica. A więc cóż, wasze zdrowie. Jaki dywan, dobra sprawa. Lepszy od wózeczka takiego specjalnego, co to się wjeżdża pod ciągnik, nie? Jak wspominałem, na moją myjkę koniec nastał. Na każdego nastanie, Jarek. No właśnie. A teraz taką sobie sprawiłem na urodziny. Można powiedzieć. Niedawno, kurde, przyjechał sprzęt. Tutaj mi się spodobało, że jest regulacja ciśnienia. No i to kółko, kurde, że się zwija. A tak ogólnie to jest słabsza od tamtej, bo tamta ma 160 bar, a ta 150. Tamta miała 500 litrów na godzinę, ta 450. No ale cóż, kurde, co zrobić?
Podstawa to odpowietrzyć dobrze przed uruchomieniem. Porównamy jeszcze wielkości tej i tej. Ciort z tym. Teraz tak. Teraz woda dobrze chodzi, to i myjka, kurde, cały czas pracuje równomiernie. Nie łapie powietrza. Cały majątek zjechał się w jedno miejsce. Na krótko wszystko, nie? Ma jeszcze inne końcówki, ale ta jest ta najbardziej taka popularna. No i idzie podobnie jak tamta, wcale nie gorzej. Silnik na pompie w hydroforze dostał nową cewkę i teraz ta woda za każdym razem ładnie się uruchamia i równo pracuje.
Ale też z myjką nie ma co przesadzać, bo jak ktoś kiedyś słusznie zauważył, wciska brud tam, gdzie nie powinien się znajdować. No z tej póki co tego filterka, który tu jest, nie będę wyciągał, ale wyłączymy ją. Zobaczymy, ile tam brudu jest. Właśnie coś za dużo, jak na nowy hydrofor, to skąd on się bierze? Jakiś taki osad. Nie ma czym jak zwykle tego wytegować. Takie jakieś farfocle tam są. Ale żeby nie było, to wam chciałem pokazać, że teraz taką działam. To też jest tych takich, no przecież to nie jest Kercher, Karcher. Tylko to jest jakieś takie, no ale dobre, nawet jak 5 lat wytrzyma, to będzie luks. Jak tamta. Tamta to miała ciężko, bo po prostu na pusto latała, bez wody. Ta z wodą to będzie latać i latać. Tego jeszcze nie grali, nie? Myjka myje myjkę. A więc cóż, na dzisiaj to by było na tyle, także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!